Cześć, witam Cię na kanale Różne Oblicza Piłki. Pierwsze zgrupowanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zakończone. Reprezentacja Polski wygrała dwa razy, nie straciła żadnego gola i jest na pierwszym miejscu w tabeli eliminacji do Mistrzostw Świata. Teoretycznie doskonałe wyniki, a w praktyce chyba nie ma zbyt wielu powodów, żeby się cieszyć. Jedynymi osobami, które mogą mieć jakąkolwiek satysfakcję z tego, że te eliminacje zaczęły się od dwóch zwycięstw i nie zwracamy uwagi na styl, no to może być przede wszystkim Cezary Kulesza, czyli prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, no i też po trosze Michał Probierz, ponieważ jednak dla niego wyniki są najważniejsze, on jest rozliczany z wyników. Styl też byłoby dobrze, żeby przyszedł, ale jednak gdybyśmy te spotkania przegrali albo ich nie wygrali, czyli któryś z meczów albo z Litwą, albo z Maltą zremisowali, no to wtedy pod Michałem Probierzem paliłby się grunt już tak na poważnie. A tak my sobie ponarzekamy, a nic raczej w tej strukturze prezes, trener się nie zmieni. Trudno, żeby się miało zmienić, ponieważ gdyby inny był prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, to Michał Probierz najprawdopodobniej selekcjonerem by nie został. A jak już został, to oczywiście zadaniem prezesa jest go wspierać, stąd też ten bardzo śmieszny tweet na koncie Cezarego Kuleszy na platformie X, no bo to nie jest, on sam tego nie pisze, że cenne dwa zwycięstwa, mamy sześć punktów, jesteśmy liderem tabeli. Mógł jeszcze napisać, że mamy sześć punktów przewagi nad Holandią i to by domknęło tą klamrę żenady bijącą z tego wpisu. No ale cóż, tak jak mówiłem wcześniej, niewiele osób jest e, zadowolonych z tego, jak to zgrupowanie wyglądało i w głębi duszy wydaje mi się, że Michał Probierz też do końca nie jest zadowolony. Zastanawiałem się, jak podejść do tego filmu, jak to wszystko przeanalizować, jakie wnioski wyciągnąć. No i podzielę ten film na takie trzy etapy. Pierwszy etap, czyli zawodnicy. Zawodnicy, którzy w tej reprezentacji grają. Czy oni faktycznie są aż tacy źli, aż tacy kiepscy piłkarsko, że na tle Litwinów i Maltańczyków wyglądają tylko troszeczkę lepiej, a niektórzy można powiedzieć, że wręcz gorzej niż swoi przeciwnicy. No i tutaj wniosek jest prosty. Ja nie uważam, żebyśmy my mieli aż tak złych piłkarzy, jak źle gramy. My mamy piłkarzy na niezłym poziomie technicznym, mamy piłkarzy, którzy grają w niezłych klubach, ale niestety mamy piłkarzy bez charakteru. Mamy zawodników, którzy w swoich klubach nie są wiodącymi postacia-, postaciami, poza Robertem Lewandowskim, może Łukaszem Skorupskim. Są to zawodnicy jedni z wielu. Jeżeli któryś z naszych reprezentantów nie daje rady, to kolega z drużyny klubowej mu będzie pomagał. W reprezentacji to jak najbardziej widać, że ta odpowiedzialność się rozpływa. Nie ma zawodników, którzy wzięliby w trudnym momencie ciężar gry na swoje barki. Okej, to jest może taki frazes już słyszany bardzo często, ale niestety tak, tak, tak wygląda rzeczywistość. Jeżeli my po meczach z Litwą i z Maltą możemy pochwalić Łukasza Skorupskiego i możemy pochwalić Janka Bednarka i przyspawanego dupą do ławki rezerwowych od kilku miesięcy Jakuba Kamińskiego, no to to tylko świadczy o tym, jak te dwa mecze wyglądały. Inna sprawa jest taka, jakich zawodników powołuje Michał Probierz do reprezentacji. W Lidze Narodów mieliśmy totalny przegląd piłkarzy. Każdy random z ekstraklasy, każdy zawodnik, który czymś zabłysnął, albo ten, który wzbudził sympatię Michała Probierza, w tej reprezentacji grał. Najczęściej był to jeden występ nie do końca udany, później odstawienie na boczny tor, ewentualnie zawodnicy dostawali jakieś pojedyncze szanse, ale nic z tego w dłuższej perspektywie nie wynikało. Podam tutaj przykład Mateusza Bogusza, zawodnika, który teraz gra w Meksyku, wcześniej grał w M L S-ie i tam notował bardzo dobre liczby. Mateusz Bogusz grał w Lidze Narodów, jak pewnie świetnie pamiętacie, z Chorwacją. Zagrał źle pierwsze czterdzieści pięć minut, no i później już w tej kadrze nie pograł. Teraz wyszedł w pierwszym składzie w meczu z Maltą, bo niezłą zmianę dał w meczu z Litwą i też po czterdziestu pięciu minutach został zmieniony. No co ten Mateusz Bogusz ma zrobić, żeby dostać więcej minut do grania? Jeżeli Michał Probierz nie widzi go w kadrze, to niech go nie powołuje, ale, a jeżeli już go wystawia i wierzy w niego, to niech da mu więcej minut. Swoją drogą kuriozalny był ten drugi mecz z Maltą, ponieważ prawda jest taka, że do tego pierwszego gola, który sprezentował nam bramkarz Bonello i James Carragher, którzy popełnili błąd, ale bardziej bramkarz Bonello i Karol Świderski wpakował piłkę do pustej bramki, no to my się męczyliśmy okrutnie. Poza Jakubem Kamińskim, który, tak jak powiedziałem, wygląda na tle innych naszych reprezentantów jak piłkarz w ogóle z innej planety, a jest to gość, który się nie łapie do składu Wolfsburga. To my tutaj mówimy o takiej dysproporcji. Rezerwowy w średnim niemieckim klubie kontra zawodnicy, którzy w tych swoich klubach niby grają i grają na niezłym poziomie. No to Kamiński wyglądał jak zawodnik z innej planety. Ale wracając do tego meczu z Maltą jeszcze i do Mateusza Bogusza, no raz się poślizgnął w polu karnym, nie wykorzystał sytuacji, ale czy wyglądał naprawdę aż tak źle, czy wyglądał, nie wiem, gorzej jak Moder, czy wyglądał gorzej jak Szymański? No Sebastian Szymański ma takie mecze, że on po prostu nic nie robi. Jest to zawodnik kreatywny, który tam w lidze tureckiej wykręca dobre liczby, jest chwalony, ale przychodzi reprezentacja Polski i on ma problem z grą na jeden kontakt, ma problem z rozegraniem piłki. Ja nie winię tutaj personalnie Sebastiana Szymańskiego, bo ja wiem, że to jest dobry piłkarz, ale przyjeżdżając na reprezentację zupełnie z tymi kolegami z drużyny nie funkcjonuje. Drugi, druga sprawa, Piotr Zieliński, Zalewski. Okej, jest absencja dwóch zawodników, ale ludzie, no my graliśmy z Litwinami i z Maltańczykami. My nie graliśmy, nie wiem, choćby nawet z Czechami, czy już z Holandią, czy nie wiem, z jakąś lepszą reprezentacją. My graliśmy z drużynami, które, e, które powinniśmy ogrywać z zamkniętymi oczami. Zresztą poważny selekcjoner Za poważnych selekcjonerów takie mecze wygrywaliśmy bez żadnego problemu. Byliśmy ewidentnie lepsi od tych słabszych, byliśmy porównywalni z tymi średnimi i ci najlepsi najczęściej nas dominowali. Czasami udało nam się wygrać, czasami zremisować, ale zazwyczaj dostawaliśmy w czapę. A teraz my niestety jesteśmy na bardziej poziomie Litwy, Malty i Finlandii niż tych średnich drużyn, z którymi będziemy grać w dywizji B w Lidze Narodów. I to jest bardziej przerażające, że reprezentacja Polski skręca w tę stronę tych drużyn dużo gorszych. Jeżeli jeszcze chodzi o inne powołania, to Probierz się naeksperymentował, naeksperymentował, a nic z tego na koniec nie wyszło, bo i tak grają te same nazwiska, których można się było spodziewać. No a z drugiej strony, kiedy oni mają grać jak nie z Litwą i z Maltą? Kiedy taki Kozubal ma dostać szansę gry? Na przykład kolejny Maxi Oyedele, okej, on w Legii teraz nie gra, ale dostał szansę z Portugalią, a później zupełnie zamieciony pod dywan. No też jest to niepoważne. Jest to moim zdaniem taki błąd w selekcji, który, mo- który może spalić piłkarza na nie wiadomo jak długo, ale już ten piłkarz może się w tej reprezentacji nie odrodzić, więc jeżeli chodzi o błędy selekcyjne, to Michał Probierz jest selekcjonerem, który tych błędów popełnia bardzo, bardzo dużo. Jak już jesteśmy przy temacie selekcjonera, to trzeba pomówić trochę o taktyce. Taktyka, czyli coś, na co teoretycznie nie ma zbyt dużo czasu na zgrupowaniach reprezentacji Polski, ale to jest coś, co powinno się pojawić. Kilkanaście miesięcy pracy Michała Probierza doprowadziły do tego, że nie mamy wypracowanego nic. Kiedyś jeszcze nie mieliśmy pierwszego bramkarza, teraz już stawia na Skorupskiego. Na szczęście, bo gdyby go nie lubił, to by go nie wystawiał. Ale nic nie wypracowaliśmy, jeżeli chodzi o grę w obronie. Tą obronę jest najłatwiej uporządkować, ponieważ tam potrzebna jest mniejsza kreatywność, a więcej e, takiego zmysłu do ustawienia się, więcej asekuracji, więc grę w obronie łatwiej jest e, uporządkować i łatwiej ją stworzyć, a my obronę mamy totalnie dziurawą. Znowu odniosę się do meczu z Maltą. Maltańczycy biegali środkiem boiska, nie atakowani zupełnie. Walili z dystansu, z tych trzydziestu do dwudziestu pięciu metrów, ale gdyby to była ekipa lepsza technicznie, to my byśmy w pierwszej połowie stracili ze dwie albo ze trzy bramki z tych sytuacji, bo często było tak, że Maltańczyk biegnie, tam Bąk się często podłączał prawą stroną, nie dostawał piłki i były strzały z dystansu. No gdyby to była drużyna, tak jak mówiłem, lepsza technicznie, to byśmy dostali w czapkę dwie albo trzy bramki. W przerwie Sliszem załatał tą dziurę. No trzeba było na Maltę działać, łatać dziurę Sliszem. Sliszem, który również w tej kadrze raz gra od początku mocną postacią, później nie gra w ogóle, później nie jest powołany, a później znowu gra. No nie da się tak moim zdaniem prowadzić reprezentacji. Druga sprawa, yy, formacja ofensywna i generalnie nasza gra w ofensywie. Czy my możemy powiedzieć, że my mamy jakiś schemat wypracowany? Czy my, nie wiem, dominujemy środek pola? Czy my robimy przewagę na skrzydłach? Czy my możemy powiedzieć, że Lewandowski współpracuje z tym drugim napastnikiem? Czy my przede wszystkim stwarzamy sytuacje tym naszym najlepszym ofensywnym piłkarzom. No to oczywiście tego nie robimy. W ogóle tego nie robimy i ktoś powie, że okej, poważni piłkarze mogą sobie powiedzieć sami w szatni, jak będziemy grać. No ale od tego jest trener. Od tego jest trener, a nasi zawodnicy tego nie powiedzą, bo tak jak powiedziałem wcześniej, technicznie może oni są na dobrym poziomie, ale nie mają charakteru. Nie ma, to nie są ci piłkarze, którzy grali dwadzieścia lat temu, ale zresztą tak generalnie na świecie w piłce to wygląda, że to jest zupełnie inny format piłkarza teraz i ten, który był dwadzieścia lat temu. No nie da się tego porównać, więc musi być ta osoba selekcjonera i ta osoba, która powie, słuchajcie, tutaj robimy przewagę w taki sposób, tu gramy w trójce, tam gramy jeszcze inaczej, tutaj ty idziesz na obieg, próbujemy dwóch, trzech schematów i próbujemy tego w kółko, to robić w kółko. Mamy jednego z najlepszych napastników na świecie, który już jest coraz starszy i potrzebuje wsparcia i my go zupełnie nie wykorzystujemy. Odkąd Paulo Sousa nie jest naszym selekcjonerem, to my nie rozwinęliśmy się na żadnym polu. Można marudzić na Sousę, aczkolwiek ja jestem jego zwolennikiem. Można marudzić, że straciliśmy dużo goli i że nie było wyników. A wyników jak nie było, tak nie ma w dalszym ciągu. Teraz też tracimy gole, jeszcze nie strzelamy. A wcześniej naprawdę było widać zmianę w grze naszej reprezentacji i możecie mówić co chcecie, ale Paulo Sousa z tych ostatnich kilku selekcjonerów był od, od Adama Nawałki. Od Adama Nawałki Paulo Sousa jest, był zdecydowanie naszym najlepszym selekcjonerem i tutaj nawet nie ma co yy, na ten temat dyskutować. Wracając do Probierza, niewypracowanie niczego w obronie, niewypracowanie niczego z przodu, nawet nie mamy stałych fragmentów gry. Nawet nie mamy stałych fragmentów z, z Litwą, chyba ich było jedenaście czy dwanaście i żadnego zagrożenia. No trudno jest naprawdę jak, w jakikolwiek sposób obronić pracę Probierza. Nie wprowadził praktycznie żadnych zawodników do tej reprezentacji. Był Kacper Urbański, którego teraz w ogóle odesłał. To jest jeszcze inna sprawa. Ostatni raz już wrócę do zawodników. Kto gra w klubie, kto nie gra w klubie. Kiwior nie gra w klubie, gra w reprezentacji, może grać. Moder nie grał w klubie, w reprezentacji zaczął grać, ale Urbański, który ostatnie dwa mecze, dwa mecze, nie dwanaście, dwa mecze przesiedział na ławce, on nie może grać, bo on nie gra w klubie. Bereszyński kilka miesięcy kontuzji, dostaje minuty, ale zawodnicy, którzy grają w klubach, w reprezentacji grać nie mogą. Bogusz, który gra dobrze, pierwszy błąd, siada na ławie. No to jest zupełny brak konsekwencji, zupełny brak jakiegokolwiek takiego zaplanowania, planowania tych, zaplanowania tego, jak ta kadra ma wyglądać, zarządzania tymi ludźmi, których już się powołuje. No ja jestem po prostu przerażony tym, jak to wygląda i jak to będzie wyglądało dalej. Kolejna kwestia, zawsze się mówi o wygranych i przegranych zgrupowania. Wygrani zgrupowania, ja uważam, że największymi wygranymi zgrupowania jest reprezentacja Holandii, ponieważ oni trafili do grupy, gdzie żadna drużyna poza nimi nie prezentuje choćby średniego poziomu gry w piłkę. I wybaczcie, nie będę wyróżniał naszych zawodników za to, że ktoś strzelił dwa gole Malcie, albo że e, no przepchnął jakoś piłkę, czy stworzył sytuację w meczu z Litwą, bo to są drużyny e, zawodnicy, z całym szacunkiem do nich, z którymi my, my powinniśmy sobie radzić nawet bez naszych płuc, czyli Zalewskiego i Zielińskiego, jak to mówił trener Probierz, no powinniśmy sobie po prostu z zamkniętymi oczami z takimi drużynami radzić. Jedyny, kto moim zdaniem ewentualnie zasługuje na plus, ale on nigdy tak naprawdę nie zawalił żadnego meczu w reprezentacji, to Łukasz Skorupski, bo Łukasz Skorupski uratował nam dupę z Litwą i bronił te strzały z dystansu Malty. Więc Łukasz Skorupski można powiedzieć, że jest wygranym zgrupowania i może Probierzowi nie wpadnie do głowy taki doskonały pomysł, żeby w czerwcu postawić na bułkę, a odsunąć Skorupskiego. Mam nadzieję, że tutaj jednak, chociaż tutaj zachowamy normalność. A przegrani też się można czepiać zawodników, ale z drugiej strony oni są zarządzani przez jakiegoś selekcjonera, a ten selekcjoner został przez kogoś wybrany. Więc moim zdaniem największym przegranym jest Cezary Kulesza i ta jego kadencja. Ta kadencja, która jest żenująca, która jest żałosna, która nawet już nie jest śmieszna, bo mogliśmy się śmiać z tych pijackich wybryków na wyjazdach reprezentacji Polski, albo że wywozili alkohol do, na Mistrzostwa Świata w Katarze i kabanosy. To może i było na początku śmieszne, ale na dłuższą metę jest to żenujące. Swoją drogą zastanawiałem się też, czy krytykować Probierza, ponieważ Michał Probierz jest to jednak średni selekcjoner średnich klubów ekstraklasy, więc dlaczego z powodzeniem ma trenować reprezentację Polski? Jeżeli chcemy mieć poważną reprezentację, to zatrudniajmy tam najlepszych fachowców, a mamy fachowca takiego, jakiego mamy, więc gramy tak, jak gramy, mając moim zdaniem piłkarzy do dużo lepszej gry. Może nie do tego topu światowego i europejskiego, no ale z takimi reprezentacjami, jak graliśmy na tym zgrupowaniu, powinniśmy sobie radzić z palcem w nosie, co tutaj dużo mówić. Co czeka reprezentację dalej? Moim zdaniem reprezentacji nie czeka żaden rozwój, bo nasza reprezentacja jest zależna tylko od indywidualności. Jeżeli dobry mecz zagra Zalewski, to może dobrze wrzuci piłkę i Lewandowski strzeli gola. Jeżeli Lewandowski będzie miał dobry dzień, to też którąś z tych gównianych sytuacji wykorzysta. Może Piotr Zieliński zagra prostopadłe podanie, może Mati Cash się podłączy i wyjdzie mu wrzutka. Jeżeli to się nie stanie, czyli inaczej, jeżeli nie błysną indywidualności, to my będziemy się prezentować tak jak na tym zgrupowaniu, podczas tego zgrupowania, bo my nie mamy drużyny. My nie mamy zupełnie drużyny. My gramy, mamy zlepek całkiem niezłych piłkarzy, którzy nie grają jak, jak drużyna. I co się wydarzyło moim zdaniem najważniejszego podczas tego zgrupowania, to to, co Robert Lewandowski powiedział po meczu z Maltą, bo wiemy, jaki wpływ Robert Lewandowski ma na przyszłość selekcjonerów reprezentacji Polski. Wiemy, że po jednej z jego wypowiedzi został zwolniony Jerzy Brzęczek. Wiemy, że też ta wypowiedź to jest duży kamień do ogródka Michała Probierza, bo Lewandowski mówi, że tutaj nie ma co pudrować, trzeba się wziąć w końcu do roboty. Że może są jakieś podstawy, ale niewielkie, ale trzeba trenować wszystko. A przypominam, że Probierz nie przejął drużyny w lutym czy w styczniu, tylko trenuje ją już kilkanaście miesięcy. Więc moim zdaniem paradoksalnie ta wypowiedź Lewego była ważniejsza niż to, co wydarzyło się w tych poprzednich meczach.
Co jest oczywiście nieakceptowalne. Nieakceptowalne dla kibiców, wydaje mi się, że dla piłkarzy tak samo. Na dłuższą metę dla Związku Piłki Nożnej też powinno być nieakceptowalne, ale my mamy w P Z P N-ie cyrk. Mamy cyrk. No i to będzie trwało. To będzie trwało, dopóki się nie zmieni władza. Pamiętajcie też o tym, że jak ktoś myśli o tym, żeby zwolnić Probierza, to trzeba mieć w głowie to, że kolejnego selekcjonera też będzie wybierał Cezary Kulesza. Więc nie wiem, czy jest sens zwalniać Probierza, czy to przyniesie jakąkolwiek zmianę. Moim zdaniem nie przyniesie, jak już go zatrudnił, to już niech pracują. Czekają nas po prostu moim zdaniem lata nędzne, jeżeli chodzi o piłkę nożną, no ale może się niebawem coś zmieni, bo jeżeli taki status quo będzie zachowany, no to blado, blado, blado i biednie będziemy wyglądać na tle choćby takich reprezentacji jak reprezentacja Słowacji, jak reprezentacja Słowenii. Nie wspomnę już o Czechach, Hiszpanach, Szwedach czy tych ciut jeszcze lepszych ekipach. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film podsumowujący to pierwsze zgrupowanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Daj znać, co Ty sądzisz o reprezentacji Polski, o jej grze i czy ta droga będzie przebiegała w tym lepszym kierunku, czy w tym gorszym. Dzięki, że obejrzałeś ten film do końca. Jak Ci się podobał, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj kanał i widzimy się w kolejnych filmach.